Witam bardzo serdecznie wszystkich spod znaku Strzelca. Oczywiście kłaniam się e, ja, czyli Samanta, karty klasyczne. Zapraszam na horoskop miesięczny na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy i to będzie dla wszystkich spod znaku Strzelca, tak jak już wcześniej wspomniałam. Również przypominam, że to jest horoskop ogólny, tutaj nie z każdym to może rezonować, więc proszę to mieć na uwadze, to są tylko prognozy. Niech Państwo tutaj też pamiętają, że karty to nie jest wyrocznia, to są rady, ostrzeżenia. <clears throat> Więc to też proszę bardzo, żeby mieć na uwadze. To zaczynamy. Pierwszy rozkład na miłość, na uczucia, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Strzelca. Strzelec, miłość, uczucia, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i sprawdzimy, co tam ewentualnie w styczniu się wydarzy. <clears throat> Czyli co mówi serce? Słuchajcie, drogie strzelce, tutaj jest dosyć fajna, to jest bardzo pozytywna karta. To co tutaj ta karta mówi albo o osobie, która, e, którą dobrze znacie, jest to osoba najczęściej z rodziny, to jest osoba szczera, wesoła, więc e, może to być krewna, ale również może to być znajoma. I na takiej osobie zawsze możecie polegać, możecie liczyć na taką osobę, ale również ta karta oznacza y, obowiązki dodatkowe, pracę dodatkową, więc to też nie jest wykluczone, że na przykład w styczniu y, przyjdzie na świat dzidziuś, tak? No i są dodatkowe obowiązki, jest dodatkowa praca jak najbardziej. Nie mówię, że u każdego strzelca tak będzie, ale biorę każdą opcję pod uwagę, dlatego też, że <clears throat> różni ludzie są spod danego znaku i różne mają y, sytuacje życiowe, prawda? Także tutaj trzeba sobie dobrać, co do kogo pasuje, co z kim rezonuje. Co jest dla Was? Bardzo, bardzo fajne. Słuchajcie, tutaj dla Was będzie Wasza druga połóweczka. Mąż, żona, partner, par-, partnerka. Pamiętajcie, ja nie patrzę na nominały, dlatego że to jest horoskop ogólny tutaj. Więc taka osoba będzie z Wami, będzie Wam w czymś pomagać, może Wam rady uzyskać, albo to jest również dobry czas na to, by po prostu czas razem spędzić, coś fajnego zrobić. <clears throat> Jeżeli nie wyjazd na ferie, bo są obostrzenia, no nie cały również miesiąc, prawda? Ale również to może być coś fajnego w domu do zrobienia, na przykład, nie wiem, fajny film, e, fajna kolacja taka we dwoje, jeżeli są dzieciaczki, dzieciaczki pójdą spać. Także dużo we dwoje można zrobić.
<clears throat> Więc jak najbardziej, słuchajcie, to jest dla Was, dla Was druga połóweczka w tym styczniu bardzo fajnie. Co jest ważne, tak? Słuchajcie, tutaj macie jakieś podróże, jakieś oddalenia i to nie są dalekie podróże, bo to są mniej więcej do trzydziestu kilometrów, tak? Czyli to może być właśnie jakiś wyjazd, jakiś krótkotrwały wypad gdzieś, tak? Czy może do rodziny, nie wiem, może ktoś ma jakąś możliwość, może ktoś ma jakieś mieszkanko swoje albo jakiś zakątek, żeby wyjechać. Może to być nawet taki wyjazd właśnie na ferie z dzieciaczkami, jeżeli oczywiście ktoś taką możliwość ma. Jeżeli nie ma takiej możliwości, to zawsze jest zapytanie, czy to ważne naprawdę jest. Więc słuchajcie, jeżeli nie ma takiej możliwości, to trzeba sobie zadać pytanie, czy naprawdę te wyjazdy są bardzo takie ważne dla Was. W domu też można z rodziną dużo zrobić, z dzieciaczkami dużo zrobić, poświęcić więcej czasu, także o, słuchajcie, o czym nie wiecie? No tutaj macie bardzo fajną kartę, drogie strzelce. To jest karta, która mówi o spełnieniu życzeń, spełnieniu marzeń. To jest też dobry czas dla spraw sercowych, czyli dla związku, dla małżeństwa. No, single to za chwileczkę będę mówić, ale to jest również bardzo dobra karta, by spotkać się ze znajomymi, z przyjaciółmi, poznać tam e, właśnie w gronie, czy poprzez przyjaciół, poprzez znajomych tą swoją wielką miłość. No ale również ta karta mówi o młodszych osobach od nas, czyli od Was, drogie strzelce. Tutaj może trzeba byłoby troszkę bardziej poświęcić czasu dziecku czy dzieciom, może spędzić więcej czasu, nie wiem, może jakąś fajną bajkę pooglądać, może w jakąś grę zagrać, po prostu pobyć razem. To również karta mówi o, o młodszych od siebie. No oczywiście to mówię dla tych, którzy mają dziecko lub dzieci, prawda? O, czego się nie spodziewacie? Słuchajcie, tutaj jest karta spraw urzędowo-zawodowych, więc też również troszkę te sprawy urzędowe i zawodowe będą tutaj ważne. Nie, nie najważniejsze z tego, co tutaj widać w tym rozkładzie, ale też będziecie załatwiać właśnie coś z pracą, może to być praca zdalna, na odległość poprzez internet, no albo jakieś podpisywanie na przykład umów dla tych na przykład, którzy szukają pracy, mogą to być jakieś rozmowy kwalifikacyjne, aczkolwiek dla niektórych również może oznaczać jakieś, jakieś, jakieś zauroczenie, jakiś może flirt niewielki w pracy, poprzez pracę. No, dla singli też oznacza to poznanie kogoś poprzez sprawy zawodowe, Może coś będziecie załatwiać, szukać pracy poprzez urząd, tak? Ja wiem, że to jest rozkład na miłość, ale to wszystko łącznie się e, po prostu reasumuje i tak to mniej więcej wygląda, więc dla niektórych również strzelców może oznaczać, tak jak już wcześniej wspomniałam, flirt, romans. Ja nie mówię, że u wszystkich tak musi być, tylko dla tych osób, które to interesuje, czy mają już właśnie jakiś taki, jakiś, jakieś takie może bardziej zaawansowane relacje z kimś w pracy, tak? Nie mówię, że o wszystkich, absolutnie. No ale słuchajcie, co musi być? No macie te sprawy zawodowe tutaj, więc jak najbardziej yy, będziecie zajmować się również pracą, także tu będzie trzeba yy, wyrównać praca, miłość, dom, tak? Yy, związek, małżeństwo, więc yy, jak najbardziej również tutaj yy, dużo się może dziać poprzez pracę lub w pracy. No to bardziej chyba dla singli, tak? Niektóre osoby również, owszem, mogą mieć flirty, znajomości, romanse, czy w pracy, czy, czy poprzez pracę, ale również ta karta mówi o przedstawicielu prawa, więc nie jest wykluczone, że niektóre strzelce może wolne lub zajęte, ale jeżeli jakiś romans kogoś interesuje, czy flirt, również to może być osoba poznana właśnie w takich może nietypowych okolicznościach, może to być również osoba z przedstawiciela prawa. No i tutaj jest dla domu, słuchajcie, to jest ogólnie bardzo pozytywna karta, to jest przyjacielstwo, czyli w domu będzie y, taka atmosfera przyjazna, czyli na zasadzie y, przyjacielstwa, jednak poradzicie sobie z, z pracą. Dla niektórych, jeżeli mają faktycznie, będą mieć dużo pracy lub jakieś dodatkowe obowiązki, które będzie trzeba wykonać, może dłużej trzeba będzie w pracy zostać, ale w domu nie będzie z tego tytułu żadnych awantur, żadnych spięć, tak? Wasza druga połóweczka to zrozumie, no ale oczywiście wy strzelce sami też musicie eh, tak to po prostu wyrównać, żeby nie tylko była najważniejsza ta praca, ale również rodzina, żona, mąż, dzieci, tak? Partner, partnerka i tak dalej, żeby ta wasza druga połóweczka też czuła się kochana, potrzebna i oczywiście niezaniedbywana, dlatego że jak troszkę ją zaniedbacie, no to później wiadomo, jak to się wszystko może skończyć, prawda? Więc to był taka, taka jedna opcja dla tych, którzy tutaj jest w związku wszystko w porządku, nie ma żadnych romansów, zauroczenia, no i tutaj są te sprawy zawodowe, ten, ta praca, ale to wszystko zdołacie wyrównać, więc będzie ok.
No, ta druga opcja jest właśnie dla tych, którzy jednak wdadzą się w jakiś romans, jakiś flirt, może to być zauroczenie w pracy poprzez pracę i to też jest możliwe, że po prostu też wdacie się w jakiś romans z przedstawicielem prawa, może to być również załatwianie poprzez urząd jakichś spraw zawodowych, może podpisywanie jakichś umów, czy konsultowanie się na przykład z prawnikiem, bo nie jesteście pewni, czy ta umowa jest korzystna dla Was, czy nie. No i tak okaże się, że jednak prawnik na przykład jest wolny albo macie się ku sobie. Więc ja tylko mówię taką opcję. No i trzecia ta opcja jest dla singli. Tutaj oni są w najlepszej sytuacji, tak, bo mają drogę wolną, więc mogą robić co chcą. Więc jak najbardziej, jeżeli szukacie pracy lub jesteście na stanowisku, jak najbardziej możecie kogoś wartościowego poznać poprzez pracę, poprzez sprawy zawodowe, czy w pracy, na przykład, czy będziecie szukać tej pracy poprzez urząd. Tutaj jesteście w dobrej sytuacji, dlatego że macie szansę poznać taką osobę wartościową w tym styczniu właśnie do związku, słuchajcie, bo macie spełnienie życzeń, spełnienie marzeń. I tutaj karty radzą bardziej, byście popatrzyli właśnie poprzez w pracy, tak, lub poprzez pracę, bo niekoniecznie musi ta osoba z wami pracować, ale może się na przykład zajmować tym samym, co wy. Mogą być to jakieś na przykład niewielkie, może nie tak niewielkie, jak niedalekie jakieś na przykład szkolenia, no i tam kogoś również możecie poznać, ponieważ ktoś, będą to szkolenia nie tylko dla was, ale też dla innej, na przykład dla innej grupy, no i w ten sposób tak to może wyglądać. W każdym bądź razie, jakby nie patrząc, która opcja Wam najbardziej leży, tu jest wszystko pozytywne, więc jak najbardziej, słuchajcie, w miłości, w uczuciach macie bardzo fajny rozkład, pozytywny rozkład, czy to małżeństwa, czy to single, super. Więc w styczniu <clears throat> tutaj się dosyć taka sielanka zapowiada, więc bardzo taki, <clears throat> bardzo taki fajny rozkład. Rozkład teraz na pracę i finanse dla Strzelca na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Praca, finanse, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Strzelca. Strzelec, praca, finanse, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Teraz tak, wasze nastawienie, no troszkę będziecie tacy bojowo nastawieni do tej pracy, nie wiem dlaczego, tak? Czyli to taki też jest okres troszkę nerwowy, więc y, może być to, no zobaczymy, co tam dalej będzie, ale ta, tacy będziecie, tak jak mówię, tacy zestresowani może, o, w ten sposób troszkę. <clears throat> Może to być dużo pracy, może nie wiem, coś tam, jakieś rozmowy, może szukanie tej pracy dla tych, którzy szukają tej pracy, może to być okres taki nerwów, zobaczymy, co dalej.
Nastawienie szefostwa, słuchajcie, nastawienie szefostwa w styczniu będzie bardzo pozytywne dla Was i tutaj będziecie mogli również na szefie czy szefowej, tak, polegać. To będzie na zasadzie również przyjacielstwa, więc szef będzie wam, Was traktował jak najbardziej pozytywnie, dobrze i to będzie, jeżeli będą jakieś rozmowy na zasadzie przyjacielstwa, więc nie musicie się martwić, że tam gdzieś będzie jakiś taki tak zwany burak, nie? No, tylko że po prostu będzie to szefostwo wyrozumiałe, może będzie w tym styczniu mieć dobry czas. No, dla tych, którzy szukają tej pracy, a będą mieć rozmowy, jak najbardziej tutaj, słuchajcie, działajcie w styczniu, dlatego że potencjalne szefostwo, czy tam zleceniodawca, kto się czy tam zajmuje, jak najbardziej macie dobrą energię na to, by dojść do porozumienia ze szefostwem. Współpracownicy, słuchajcie, <clears throat> tutaj będziecie mieć kontakt ze współpracownikami dosyć dobry w tym styczniu. To będzie atmosfera na zasadzie życzliwości, po prostu takie, taka pomyślność, tak? Czyli będziecie się dogadywać z innymi, nie będzie żadnych problemów. No ja nie mówię, że ze wszystkimi, bo na pewno w każdej pracy jest jakaś czarna owca, której na przykład nikt nie lubi, tak? Czy, czy jakaś taka osoba, która się wtrąca. Ja mówię tylko ogólnie, że tutaj ze współpracownikami nie będzie problemów, a więcej powiem, nawet będą takie fajne, miłe kontakty, że można byłoby na przykład pogadać z nimi. Nie będzie obgadywań, nie będzie nic takiego. Czego będzie Wam brakowało właśnie w pracy, słuchajcie? <clears throat> No jeżeli liczycie na jakieś dodatkowe zlecenia, na jakąś dodatkową pracę, może ekstra projekt, może tego Wam troszkę będzie brakowało. Jeżeli coś się zadzieje takiego, czyli dodatkowej pracy i może być tak, że może Wam, i teraz to w dwóch kwestiach można popatrzeć, nie będzie Wam brakowało, ponieważ albo będziecie mieć nadmiar tej pracy i naprawdę nie będziecie potrzebować więcej, albo jeżeli, tak jak mówię, liczycie na jakąś dodatkową pracę, czyli dodatkowe zlecenie, jakiś ekstra projekt, jakieś bojowe zadanie do wykonania, no to może to jeszcze w styczniu po prostu do tego nie dojść, aczkolwiek tutaj jest ogólnie też pozytywne. <clears throat> Czy macie szansę na rozwój? No słuchajcie, no w tym styczniu musicie uważać troszkę, dlatego może macie złodzieja oszusta, także uważajcie też, tak jak już wcześniej wspomniałam, może to się nie tyczyć typowo szefostwa, może to się tyczyć na przykład czarnej owcy w gronie waszych znajomych, tak? Czy współpracowników, o, w ten sposób, może ktoś będzie chciał wam jakiś pomysł podebrać, może będziecie za dużo rozmawiać z kimś, za dużo powiecie i taka osoba może właśnie wasze plany wykonać, sam, sama i to będzie wasz pomysł, no ale w wykonaniu innej osoby. No niestety tego nie, no już nie udowodnicie, że to was, wasz pomysł był na przykład na wykonanie jakiegoś projektu, zadania, jakiegoś zlecenia na przykład. Także tutaj uważajcie, ktoś może chcieć was próbować oszukać, albo po prostu będzie się do was przymilał, żeby wyciągnąć cenne informacje na, dema, na temat właśnie, albo to może być wykonanie projektu, albo zadania jakiegoś. Także tutaj zwróćcie też na to uwagę. Ogólna sytuacja, słuchajcie, tutaj możecie, yy, będzie w porządku, tak? I tutaj są takie jakieś też niewielkie jakieś pieniążki, czyli możecie jakąś premię dostać, jakąś niewielką podwyżkę. No może też się to tyczyć ta karta złodzieja, oszusta, dlatego że na przykład szef może Wam obiecał podwyżkę konkretną, przeniesienie lub zmianę stanowiska, czyli ten awans. No ale niestety mogą to nie być takie pieniądze, na które liczycie, więc dostaniecie pewnie, coś Wam wpadnie ekstra, jakaś podwyżka, czy tam <clears throat> może być to premia, ale nie te pieniądze, na które liczycie, przynajmniej nie w styczniu. No i tutaj, słuchajcie, jest ta rada dla Was, drogie strzelce, no to są rozmowy, tak, poważne, poważne rozmowy, wiadomości, więc tutaj dobrze by było w tym styczniu rozmawiać ze szefostwem na temat interesujący Was, czyli tak jak już wcześniej wspomniałam, czy to podwyżka, czy to awans, czy to gdzieś jakieś przeniesienie na przykład, kto, co, kogo interesuje. Tutaj jest ta rada dla Was, słuchajcie, rozmowa, rozmowa i jeszcze raz rozmowa. Tylko uważajcie, z kim rozmawiacie i co mówicie, żeby tutaj ten oszust po prostu, czy ten złodziej nie chciał Wam jakichś pomysłów podebrać i później podszyje się pod Was, że to tej osoby był pomysł na coś, a tak naprawdę w rzeczywistości nie było. Także uważajcie tutaj, może ci współpracownicy dlatego będą bardzo, bardzo mili dla Was, bardzo życzliwi, ale tylko też ze względu na to, żeby właśnie, mm, nie wiem, coś Wam podebrać, nie? No to o to, o to mi chodzi, tak? Czyli starajcie się rozmawiać ze szefostwem na temat, który Was interesuje. Tak to mniej więcej wygląda na styczeń. Pamiętajcie, że to nie jest wyrocznia, to jest tylko rada lub ostrzeżenia są, które Wam karty chcą przekazać na ten styczeń. Dla tych, którzy szukają pracy, no to tak jak mówię, tutaj macie rozmowy, to mogą być rozmowy kwalifikacyjne, zaproszenia na takie rozmowy, będzie troszkę czasu, czas stresu dla Was, ale to jest normalną rzeczą, prawda? Tutaj, słuchajcie, macie jakieś pieniążki ekstra, dodatkowe, aczkolwiek, no tak jak mówię, <clears throat> uważajcie, co podpisujecie, czytajcie te drobne druczki, kruczki, tak, żeby później nie było żadnych problemów, aczkolwiek jeżeli już otrzymacie też to stanowisko, no to mogą być takie sytuacje trochę stresowe, poznanie nowych ludzi, Uważajcie na czarne owce właśnie w gronie tych współpracowników jak najbardziej. No i jeżeli liczycie na jakieś bojowe zadania od razu z góry, no to słuchajcie, nie w styczniu, musicie się przyuczyć, dlatego to może być trochę czasu stresu dla Was, taki czas stresujący, nerwowy, no bo jest nowa praca, nowi ludzie, nowe obowiązki, może liczycie na coś więcej, no ale niestety trzeba zawsze zacząć od samego początku. Także tutaj pracę macie szansę znaleźć, pieniążki tutaj Wam wpadną, no pewnie nie takie, jakbyście sobie tego życzyli, może to być okres próbny i dlatego też nie dostaniecie całej kwoty na wypłatę. Uważajcie tylko, jak podpisujecie umowy, żeby tutaj nie było żadnych problemów, dogadujcie się ze szefostwem, dopytujcie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, żeby faktycznie później no, nie bylibyście zdziwieni, o, tyle dostałam, czy dostałem, a, a na umowie co innego piszę, nie? Także <clears throat> na tej zasadzie. Zdrowie dla strzelca na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I słuchajcie, też strzelce nie wszyscy muszą nachorować na wszystko, bo jedni chorują na to, drudzy na to, a trzeci jeszcze na coś innego. To są ogólne informacje, więc nie każdy musi na wszystko chorować, <clears throat> nie wszystkie schorzenia musi mieć każdy strzelec. Zdrowie dla strzelca na styczeń, oj, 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 oj. Zdrowie na, <clears throat> zdrowie na styczeń dwa tysiące pierwszy dla strzelca. Na co tu by było uważać? <clears throat> No już macie tutaj, słuchajcie, przeziębienie. E, więc powiem Wam od największych, słuchajcie, nominałów, czyli to jest tarczyca, kręgosłup, żeński układ płciowy, że tutaj kobietki powinny się zbadać, rutynowe badania, jakieś alergie skórne niewielkie, może nowe mydło, jak te płyny dezynfekujące, to czasami jest bajera, więc masakra. Uważajcie również, no to wszystko jest związane z przeziębieniami, czyli gardełko, krtanie, tutaj żeby Wam tam jakieś przeziębienie Was nie chwyciło. No i co jest najważniejsze, słuchajcie, oskrzela, płuca, no i serce przedsionki, czyli to jest wszystko związane właśnie z przeziębieniem, ale oskrzela, płuca, jeżeli przeziębicie, powiedzmy przeziębienie, później pójdzie na grypę, a później pójdzie na, nie daj Boże, na oskrzela czy na płuca, to będzie jeszcze gorzej. Także uważajcie tutaj przeziębienie, oskrzela, płuca, serce, przedsionki, komory, no może trochę być ten czas stresu w tej pracy, tak, ale to e, e, normalne, może trochę ciśnienie Wam skaczka, skakać. Tutaj, jak już powiedziałam, tarczyca, kręgosłup, żeński układ płciowy oraz jakieś alergie skórne, także te płyny nowe, mydła jakieś takie, wiecie, chemia sama, no to uważajcie.
<clears throat> Czyli ostrzeżenia, rady dla strzelca na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ostrzeżenia, rady, czyli co się uda, co się nie uda, jakie ostrzeżenia lub rady dla strzelca będą na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ostrzeżenia, rady dla strzelca. No i sprawdzimy, jakie tutaj macie <clears throat> ostrzeżenia lub rady dla Was. No widzicie, macie tego złodzieja, macie tego oszusta, więc tutaj powinniście bardziej tak zwrócić, <clears throat> zwrócić na to uwagę. Ja przepraszam, ale dalej to, to gardło mnie tak trzyma, no niestety. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś sprawy urzędowe, czy zawodowe, czy jakieś umowy, podpisanie i tak dalej, coś tutaj Wam się uda w tym styczniu zrealizować, coś uda Wam się dokonać, czyli może to być nowa praca, podpisanie fajnej umowy, czy aneksu do umowy, nowe obowiązki na przykład, może być ten awans, ale też sprawy urzędowe, czyli coś Wam się uda, jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia w urzędzie, jak najbardziej coś Wam się uda tutaj w tym urzędzie, także tutaj styczeń jest ogólnie pozytywny. No i tutaj będziecie mieć w tym styczniu nadzieję na zrealizowanie właśnie tych swoich planów, tych swoich marzeń, więc jak najbardziej działajcie w tym kierunku, <clears throat> dlatego że tutaj jest to, to są takie właśnie te rady dla Was, że coś, coś dobrego idzie ku Wam i jak najbardziej warto by było działać. Tutaj w ty, z tych ostrzeżeń, Z tych ostrzeżeń, no to słuchajcie, no tutaj są takie, takie, dla niektórych, ja nie mówię, że dla wszystkich. Dla niektórych to może być faktycznie, jeżeli planujecie rozstanie, planujecie rozwód, tutaj w tym styczniu Wam to się uda, bo niektóre strzelce, no na przykład sprawy, sprawa się już toczy dłuższy czas, tak, więc tutaj coś takiego może być. Niektóre strzelce jednak podejmą takie wyzwanie i i stwierdzą, że toksyczny związek, więc może być albo rozwód, albo tutaj jakieś rozstanie, ale to już na pewno decyzje są już wcześniej zaplanowane, dlatego też to karty nie pokazały, bo te decyzje już były wcześniej podjęte, a w styczniu po prostu zaczniecie to albo realizować, albo te sprawy po prostu Wam się skończą. No i tutaj macie dla niektórych oczywiście, tutaj macie jakieś spotkanie, jakieś miłosne, czyli jakieś randki, dla niektórych może to oznaczać właśnie schadzki, czy jakieś zauroczenie, czy jakiś flirt, jakiś romans. To właśnie o to chodzi. No, niektóre strzelce na przykład mogą zrezygnować ze starej miłości, z toksycznego związku na, na rzecz nowej miłości, na przykład nowego związku. Nie wiem, ja nie mówię, że wszystkie tak strzelce, ale to jest tylko dla tych strzelcy, którzy którzy po prostu wiedzą, co jest grane, co piszczy w trawie, tak, które strzelce już podjęły pewne decyzje, więc to już w styczniu nastąpi. Ja nie mówię, że wszystkie, dlatego karty również miłości to nie pokazały, ale oczywiście tutaj <clears throat> to są takie rady bardziej dla tych, którzy faktycznie są w jakimś toksycznym związku i nie wiedzą, co zrobić, więc karta, karty już podpowiedziały Wam, słuchajcie, dobrze by było dla niektórych tak. No i rozkład z trzech kart ogólnych. To będzie ogólny rozkład, co tam na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla strzelca. Rozkład z trzech kart, podstawowe informacje. No tutaj jest ten czas stresu, czas nerwów. Tutaj są te podróże, oddalenia. No i tu jest dom. Także słuchajcie, no ten czas stresu, czas nerwów, no to wyszło Wam w to pracy. No to albo to mogą być właśnie rozmowy ze szefostwem, może to być, będziecie się na przykład denerwować, bo nie otrzymaliście takiej podwyżki, jakbyście chcieli, czy takich pieniążków, jakbyście chcieli, więc to tak bardziej tutaj pasowało do tej pracy. No te podróże, te oddalenia, no to właśnie dla niektórych może to oznaczać wyjazd, na przykład za granicę w celach właśnie zarobkowych, muszą wyjechać, lub dla niektórych to mogą oznaczać właśnie wyjazdy, szukanie pracy za granicą w innym mieście również, bo to jest mniej więcej do trzystu kilometrów, no ale nikt z metrem nie będzie chodził, także no trzysta kilometrów, no w zależności gdzie kto mieszka, tak? Także w każdym razie to może być podróż też prywatna, jak najbardziej. Może być, może się tyczyć pracy, ale może się tyczyć podróży prywatnej, osobistej. No i tutaj macie, słuchajcie, szczęśliwe wydarzenia w domu. Jakby to się nie skończyło, um, fajny czas dla Was, fajne wydarzenia, szczęśliwe wydarzenia w domu, czyli będziecie ogólnie szczęśliwi, zadowoleni. Czy to jeżeli jest w związku, w domu, w małżeństwie, w partnerstwie jest ok, czy jeżeli faktycznie niektóre strzelce podejmą jakąś decyzję o rozstaniu, to też Wam wyjdzie na pewno na dobre, dlatego że się uwolnicie pewnie z toksycznego związku. Jeżeli jest rozstanie, to jest na pewno jakiś powód konkretny do tego. Także ogólnie tutaj strzelce e, dosyć fajny miesiąc, jak na styczeń. I, i także życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia na nowy rok i, i ogólnie na cały ten rok. Także zapraszam również na inne filmiki. Póki co się z Wami żegnam serdecznie, pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa, pa.